Witam Was serdecznie. Z tej strony, z tej strony Sandra Klahs. To mój pierwszy taki odcinek, taki film, taki podcast. Zastanawiałam się, czy jest kiedykolwiek odpowiedni moment, yy, kiedy zacznę ten, yy, ten podcast, yy, te moje boskie historie. Stwierdziłam, że nie ma go nigdy. Zawsze jest jakieś ale, więc stwierdziłam to zrobić dzisiaj. Dzisiaj w bardzo ważny dzień w naszym życiu, takim rodzinnym życiu. Dlatego, że dzisiaj są urodziny mojego brata Szymona, którego już nie ma z nami. I... A jutro jest rocznica śmierci mojego brata Adasia. Więc dzisiaj przychodzę do Was z taką pierwszą historią boską. Mam nadzieję, że czas, no bo mówię, jest to bardzo spontaniczne, że czas i pamięć w telefonie mi na to pozwoli. Ja po prostu poczułam, że muszę się w końcu tym podzielić. Chciałabym dzisiaj w ten taki dzień, mimo wszystko, mimo tego smutku, w dzień celebracji, podzielić się z Wami takim moim świadectwem życia. Jeśli Bóg pozwoli, to też życia Adasia, ale przede wszystkim mojego brata Szymona. Słuchajcie, to zacznę od początku. Chcę Wam powiedzieć, że mm, mój brat Szymon jest rok ode mnie starszy, więc miałby dzisiaj dwadzieścia sześć lat. Kiedy się urodził, był oczywiście zdrowy, natomiast rok później okazało się, że jest ciężko chory. Stwierdzono u niego niepełnosprawność, autyzm dosyć, dosyć głęboki, więc to było właściwie wtedy, kiedy ja się urodziłam, rok później. No i co? I zaczęło się jeżdżenie po lekarzach, po szpitalach, różne diagnozy, tak? Różne leki, e, więc moja mama wraz z tatą bardzo walczyli o to, żeby mógł jak najlepiej po prostu funkcjonować. E, zajmowało to im bardzo dużo czasu, bardzo, bardzo dużo energii i stresu. I tutaj w tym momencie chcę Wam powiedzieć, że ja mówię Wam historię, właśnie tą taką historię dzielę się z Wami z mojego punktu widzenia, bo inaczej to może być z punktu widzenia mojego rodzeństwa, a inaczej z punktu widzenia mojego, moich rodziców. E, więc kontynuuję. E, I słuchajcie, ja jako taka mm, siostra z boku, która na to patrzy, ja y, bardzo y, kochałam mojego, y, bardzo kochałam mojego brata Szymona, no bo mimo, że był chory, to jednak był mój starszy brat. Um, Szymon, y, pamiętam, że nie mówił. Szymon pamiętam, mówi, że, mówi, że mówił. Pamiętam, że krzyczał, um, że piszczał, e, że ciągle pamiętam, że był w takim bólu. Ale też pamiętam te takie dobre chwile, że pamiętam, że chodził do takiej super szkoły w Strzepczu chyba, z tego co pamiętam, szkoły specjalnej, w której uczył się samodzielności, dostawaliśmy te zdjęcia i tak bardzo się cieszyliśmy, że on na przykład jajko obiera, że tutaj robi jakiś obiad, jakieś śniadanie, że jeździ konno, że się przytula do tych koni. I, i to wlewało we mnie jako siostry rok, rok młodszy, takie radość. Ja bardzo lubiłam też z Szymonem, mimo że z tej agresji, którą w sobie miał, to niestety czasem mnie bił, <laughs> to lubiłam bardzo się z nim uczyć, bardzo lubiłam z nim siedzieć. On wydawał mi się, mimo że był niepełnosprawny, bardzo takim inteligentnym dzieckiem. Takim dzieckiem, które nauczyło mnie, słuchajcie, żyć inaczej, które nauczyło mnie czuć inaczej, które nauczyło mnie, myślę, że to on mnie właśnie nauczył tej wrażliwości na drugiego człowieka, mimo że był agresywny. Um, jak on przytulał, nikt tak nie przytulał, nikt mi tak do dzisiaj nie przytulił, um, dlatego to też świadczy o tym, że, że Szymon bardzo takim wrażliwym człowiekiem z wielką miłością w sercu. I mm, to był dla mnie taki też ciężki czas, bo bardzo stresujący, kiedy ja jako córka patrzę na rodziców, którzy mm, są bardzo zestresowani, którzy się przejmują e, życiem przede wszystkim tego drugiego człowieka, tego mojego brata, e, którzy często byli nerwowi, tak, bo nie mogli sobie z tym poradzić, którzy często nie mieli czasu na odpoczynek, no bo musieli jeździć po lekarzach. dwadzieścia lat temu to naprawdę nie było możliwości takich jak teraz, tak, jeśli chodzi o badania, o, o lekarzy i, i tym podobne, więc spowodowało to we mnie ogromny stres, ale z drugiej strony taką też wdzięczność, że ja mam tego starszego brata. Bardzo się z tego cieszyłam. I, i żyłam gdzieś tam tym. Pamiętam, że bardzo mnie <laughs> inspirowało to, że on ciągle siedział, słuchajcie, w samochodach. Ciągle siedział w samochodach. On po prostu, no dwadzieścia cztery, tylko jak wyszedł na dwór, to wchodził do samochodu i tam sobie siedział. On tam nawet jadł. On tam po prostu nawet jadł. Tak bardzo uwielbiał to. I ta z historii mojej siostry, bo ja tak pamiętam poklatkowo taką, taką, taką historię. E, moja siostra powiedziała, że była taka sytuacja, że e, siedziała sobie cała rodzinka, jeszcze ciocia tam, ciocia, ciocia Danka przyjechała i siedziała sobie cała rodzina i Szymon oczywiście poszedł na dwór, no, do samochodu, tak? Natomiast nikt nie wiedział, że on wszedł do samochodu naszej cioci. I on taki zdenerwowany wszedł do domu i powiedział, że o, coś tam, wiecie, bo nie mówił, więc jęczał, że coś tam się stało i ciągnął, ciągnął tam chyba mamę. I mama poszła, patrzy, nie ma cioci Danki samochodu. Słuchajcie, okazało się, że nie wiem, jak to się stało, ale okazało się, że on jakoś, yy, nie wiem, czy yy, puścił hamulec ręczny i samochód po prostu sobie, on zdążył jeszcze z tego samochodu wyjść, samochód zdążył sobie odjechać, przejechał przez ulicę, przejechał przez całe pole i wylądował u sąsiadów. <laughs> Swoją drogą u przyjaciół, nie? Którzy, których traktujemy jak rodzina, którzy byli zawsze z nami. E, więc, więc, więc... E, no byli, to, no taka śmieszna sytuacja, nie? Że on po prostu w każdy samochód wchodził. No więc trwaliśmy w tym, ale przyszedł rzeczywiście czas, kiedy Szymon zaczął bardzo chorować, zaczął bardzo wymiotować, że był bardzo słaby, nie chciał jeść. Ja pamiętam, że on w ogóle często miał tak, że rano miał jakieś tam ataki i wszyscy myśleli, że to jest padaczka. Później się okazało, że lekarze go źle, źle zdiagnozowali i to nie była padaczka, to była o wiele cięższa choroba. I wtedy pamiętam, w tych takich ostatnich dniach w domu to on bardzo często dostawał tą padaczkę.
I, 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 i to było takie straszne, bo, bo było z tym bardzo dużo stresu. E, wszyscy się martwili, czy on się gdzieś tam z tej padaczki wybudzi i wszyscy się martwili, no czy on to przeżyje, bo był wtedy bardzo, mm, no miał różne kolory na twarzy, yy, więc był ten taki stres, stres i strach. No i były to ostatnie dni i w tych ostatnich dniach on też siedział w tym samochodzie. Jeszcze e, pamiętam, że jak pojechał już do szpitala, to y, dostawił nawet naleśniki w tym samochodzie. No i no i słuchajcie, no i e, e, no i mm, był taki moment, kiedy moja mama już musiała jechać z nim do szpitala, bo już widziała, że jest z nim bardzo ciężko. On po prostu jakby um, opadał i wzięła swoją przyjaciółkę, mm, to dla nas jest ciocia, <laughs> ciocię Jolę, która um, pojechała razem z nią. No. I swoją drogą oni w ogóle bardzo ważni byli i są w naszym życiu, ta rodzina. <laughs> Mówię, traktujemy ich jak rodzina, więc mama zadzwoniła po nią i mama mi później powiedziała, że jak jechali do szpitala, no tak jak mój brat w ogóle nie mówił, to moja mama do niego mówi, synku, trzymaj się, nie? Że będziemy za chwilę w szpitalu. A mój brat jak nie mówi, to wtedy odpowiedział, że um, powiedział, mamo, pomódl się za mną. I słuchajcie, to jest tak ciekawe, bo my tak naprawdę do tego momentu chodziliśmy tak do kościoła tradycyjnie, co niedziela, ale jak była jakaś imprezka w sobotę, no to nie chodziliśmy. Takie wiecie, tradycyjna wiara, byle jaka, bez pogłębiania, bez życia w codzienności z Bogiem, tak? Nawet czasem y, czuliśmy złość, że mamy tak ciężko w życiu, więc czasami się nawet odwracaliśmy od Niego, a on wtedy powiedział mojej mamie, że mamo, pomódl się za mną, za mnie. No i pojechał do szpitala, leżał w tym szpitalu i z opowieści mamy powiedziała, że bardzo cierpiał, bo się w tym momencie okazało, że on tak naprawdę od dziewięciu lat choruje na kardiomiopatię przyrostową. E, więc e, tak naprawdę jego serce wyglądało jak serce dziewięćdziesięciolatka i w tym momencie umierał. Nie, i, i moja mama mówiła tylko, że, że prosiła, żeby go położyli, bo on jak siedział, to bardzo cierpiał. I kiedy go odłożyła na, na, to, na, tą, na to łóżko, no to Um, lekarze kazali się jej, e, przede wszystkim kazali się e, pożegnać, bo powiedzieli, że już naprawdę to jest koniec. Mama oczywiście nie mogła tego zaakceptować. Tak mówię po skrócie. E, o, coś tutaj się... Moja mama nie mogła tego zaakceptować, e, więc właśnie ta ciocia Jola poszła porozmawiać z lekarzami i, i to ciocia jej tam wszystko przedstawiła. No i co, no, e, moja mama, kiedy to usłyszała, w tej takim bardzo dużym stresie i nerwach poszła i powiedziała, że... I powiedziała mu, że Szymonku, trzymaj się.
I wtedy um, musieli Szymona uspać, żeby też nie cierpiał, wiadomo. I rodzice się z nim pożegnali. My niestety nie mieliśmy tej okazji, ale mm, zawsze mm, Szymon miał pokój na dole i my marzyliśmy o tym, żeby spać na dole u niego w pokoju, a nie u góry, bo dla nas to było takie wyróżnienie, które dostał, że, że śpi koło rodziców. I, i pamiętam, że jak był w tym szpitalu, to, to był to był dzień urodzin mojej siostry Nikoli, więc ja poprosiłam bardzo mamę, żeby spać w jego pokoju i moja mama się zgodziła. I nie wiem, czy to wie, ale w nocy po urodzinach mojej siostry Nikoli zadzwonił w nocy telefon. Ja się wtedy obudziłam i tylko usłyszałam, że nasz, no, że nasz brat nie żyje. Szymon miał dziewięć lat i bardzo wtedy cierpiałam w nocy. Nie chciałam pokazać rodzicom, że nie śpię, tylko słyszałam płacz mamy i jak po prostu wyjechali. I słuchajcie, drugiego dnia um, przyjechała do nas ciocia, ciocia Marysia, taka ciocia właśnie, która nam powiedziała naokoło, że nasz brat nie żyje, powiedziała, że jest aniołkiem. E, po prostu myślę, że też nie, poka- nie, nie, nie do końca wiedziała, jak, jak, jak tą informację przekazać, więc bardzo tak bajkowo to przedstawiła. My z siostrą e, Weroniką zastanawialiśmy się, co ona do nas gada, przecież my już wiemy, że nasz brat nie żyje. I bardzo chcieliśmy wtedy usłyszeć te słowa, że nasz brat po prostu nie żyje. E, więc e, przyszedł taki czas wtedy dla nas jako, dla mnie jako córki, jako siostry, to z boku patrzyłam, kiedy miałam osiem lat, to było takie wszystko dziwne, że, że tutaj ciocia nam opowiada o tym, jak bajkowo y, nasz brat odszedł, że jest super, a z drugiej strony widzimy ciągle rodziców, którzy płaczą, ciągle ludzi, którzy przychodzą do domu i nie wiedzieliśmy, dlaczego oni wszyscy właśnie płaczą. I kiedy to zrozumieliśmy, zrozumieliśmy to na y, różańcach, które odbywały się kiedyś w domu. I wtedy dopiero dotknął nas ten smutek. Pozwoliliśmy sobie na ten smutek i bardzo mocno płakaliśmy. I to było dla nas, jako dla um, dzieci, jako dla, słuchajcie, um, rodzeństwa bardzo ważne. To było dla nas bardzo ważne, że my mogliśmy płakać. Że my mogliśmy przeżywać ten smutek i tkwić w tym smutku. Do pogrzebu. Kiedy w czasie, w czasie pogrzebu przede wszystkim wszystko to było takie jak w amoku, bo tak właściwie często wygląda przed, przed, przed pogrzebem czas. Wszystko było w amoku, wszystko było w jakimś takim, jakby to się działo w bajce, w iluzji, jakbyśmy się zaraz obudzili, to wszystko się skończy. Tak to wszystko wyglądało. Do momentu, kiedy właśnie, do momentu, kiedy właśnie Nasz brat, syn przyjechał po raz ostatni do nas do domu, żeby się pożegnać, bo kiedyś ciało zostało żegnane właśnie w domu. I zobaczyliśmy go i zobaczyliśmy, jak rodzice przygotowywali miejsce na trumnę. I to był, to był ciężki dla nas czas. Um, ale też nie o to chodzi, żeby się teraz rozklejać, um, bo przecież to mówię po to, żeby chociaż jedna osoba to usłyszała i żeby poczuła sobie, że kurde, to jest trochę moja historia i że nie jestem sama. Bo wtedy my też tego potrzebowaliśmy. Chcieliśmy usłyszeć, że ktoś miał tak samo. Natomiast wtedy tylko my tak mieliśmy. Um, Pamiętam, że były piękne skrzypce, że to był wyjątkowy pogrzeb, że było bardzo dużo ludzi. No i zaraz po pogrzebie, z racji, że nie byliśmy tak naprawdę mocno wierzący, wkradła się bardzo mocno depresja, lęk, smutek, ciemność do naszego życia takiego rodzinnego. Do takiego rodzinnego życia wkradła się właśnie taka depresja. Moja mama nie była w za dobrym stanie psychicznym, my zresztą też nie. Chyba nikt nas nie wysłał na żadną terapię, na żadną depre- depresję, co mówię, na żadną terapię jakąś, tak, do, do psychologa. Więc co zrobiliśmy? Moja mama wściekła się na Boga i przestaliśmy chodzić do kościoła już tak totalnie. I, i właśnie w tym momencie e, pojawiła się w jej życiu, nie pamiętam już nawet kto, nie pamiętam już nawet kto, ale pojawiła się w jej życiu taka kobieta, która wyjeżdżała na rekolekcje i, i, i która wzięła jej na te jedne rekolekcje w tej jej depresji. I te jedne rekolekcje, słuchajcie, spowodowały, że moja mama zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni. To była, po jednych rekolekcjach to był zupełnie inny człowiek. Ona zaczęła żyć z Bogiem w codzienności. Ona y, w końcu zaczęła być szczęśliwa, zaczęła przerabiać sobie tą stratę Szymona. Puściła nas do psychologa. Mieliśmy rozmowy z psychologami, terapię. Widać było w niej takiej wielkiej, więcej pokory, miłości. Widać było, że nad nią pracowała, więc nam jako rodzeństwu, jako dzieciom po prostu kamień z serca spadł, że zaczyna się wszystko powoli naprawiać. I oczywiście ten okres naprawiania trwa do dzisiaj i w nas, w dzieciach, i w moich, w moich rodzicach. Ale chcę wam powiedzieć, że w tej takiej traumatycznej sytuacji ja wierzę, że gdyby nie Bóg, gdyby nie Bóg, który wtedy pojawił się na tych rekolekcjach i po prostu natknął moją mamę, my dzisiaj nie bylibyśmy w tym samym miejscu, w którym jesteśmy. E, ja nawet e, śmiem mm, stwierdzić, że ktoś z nas mógłby się nawet rzucić, słuchajcie, na życie, bo to jest e, bardzo ciężkie przeżycie stracić brata, stracić, e, stracić syna. E, natomiast Bóg wlał mojej mamie tyle Ducha Świętego, tyle tego wszystkiego, że ona otworzyła się na tą łaskę i dostała tą łaskę, dostała tą łaskę spokoju ducha, e, którym nas przede wszystkim zarażała. I to był drugi, długi proces, długi proces naprawy naszego serca, który, tak jak mówię, dalej trwa. Ale e, Ja cieszę się, że ona wtedy poszła na tę rekolekcję, bo dzięki temu mm, my dzisiaj jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Dzięki temu my ciągle nad sobą pracujemy. Jesteśmy takimi też osobami, które mimo tylu traum radzą sobie bardzo dobrze w życiu. I to każdy z nas, każdy z mojego rodzeństwa. I mówię to wam po to, żeby wam powiedzieć, że jak macie taki ciężki czas w swoim życiu, może jest to strata dziecka, może to jest strata brata, rodzeństwa, to jest na to ratunek, ale ratunkiem po tym, co my przeszliśmy, a mieliśmy bardzo dużo, słuchajcie, jeszcze takich bioenergoterapeuta, y, hipnoza, jakaś y, wróżka przychodziła do nas do domu, różne takie rzeczy. Nic nie pomagało, potem było tylko gorzej. Pomógł nam tylko Bóg, pomogło nam tylko msza święta, pomogło nam tylko te rekolekcje, na które mama pojechała i poczuła tego Ducha Świętego. I to nam tylko pomogło, więc jeśli ty masz dzisiaj taki ciężki czas, pamiętaj, że pomóc może naprawdę tylko Bóg. I ty nie musisz iść na mszę, kiedy jesteś tak zagniewany, jak wtedy moja mama, czy też my. Ty po prostu możesz iść na adorację, powiedzieć Mu wszystko, co ty czujesz, powiedzieć wszystko, co masz w sercu, powiedzieć wszystko, czego ty potrzebujesz i na co ty jesteś zły, zła. Powiedzieć Mu. I ja wierzę, że wtedy dostaniesz tą łaskę, bo otworzysz się na działanie, na działanie Ducha Świętego. Bo Bóg jest naprawdę wielki i Bóg nie chce, żeby umierały nasze dzieci, żeby umierali nasi, nasze rodzeństwo, żeby umierało, żeby ktokolwiek umierał. Bóg jest Bogiem życia, życia na pełnej petardzie. I mm, nieprawdą jest, że On nas w ten sposób karze, że to jest jakiś y, grzech pokoleniowy, który się odbija. To nie jest prawdą, naprawdę. Więc uwierzmy w tą miłość Boga i w to miłosierdzie i w to, że tylko On może nas z tej głębokiej depresji. E, oczywiście czasem są potrzebne leki, czas jest potrzebna terapia, na którą ja też oczywiście chodzę. Natomiast bez Boga, słuchajcie, jest o wiele ciężej. Bez Boga, bez Boga ciągle czujemy tą pustkę w sercu, że coś nam brakuje. Kurczę, czegoś nie ma, ciągle czegoś potrzebuję, ale przecież wszystko mam. Mam pieniądze, mam rodzinę, wszystko mam. To dlaczego mam czuję ten brak, pustkę w sercu? Bo ta pustka, to ją trzeba uzupełnić miłosierdziem Boga. I ja wierzę, że to świadectwo, które opowiedziałam dzisiaj w dniu urodzin mojego braciszka, Szymonka, który zmarł, kiedy miał dziewięć lat, wniesie chociaż w jedno serce taką, taką siłę i, i, i taką nadzieję i takie właśnie tą miłość Boga, że po takich ciężkich przeżyciach jest jeszcze dla nas ratunek. Więc jeśli ty miałaś taką samą sytuację, miałeś taką samą sytuację, albo jeśli jakkolwiek pomogła ci ta historia, napisz w komentarzu, bo dzięki temu ja też mam taką motywację, żeby się otwierać, bo nie jest to łatwe. Nie jest łatwe mówić o stracie swojego rodzeństwa, swojego syna. To jest zawsze traumatyczne. Ehm, natomiast dzięki temu, że pozwoliłam sobie na smutek po tylu latach, pozwoliłam sobie na dzień smutku. Dzisiaj otworzyłam się do was i powiedziałam swoją historię.
To co, kochani, pozdrawiam Was, błogosławię. <laughs> Nazywam się Sandra Klahs i to są właśnie Boskie Historie. <laughs> Do zobaczenia.